Dzień dobry. Dzień dobry. Proszę, narysuj mi baranka.
Jestem poważny, jestem dokładny.
I coś ty robisz z tymi gwiazdami?
Co ja z nimi robię? Ale tobie nie wolno zapomnieć. Stajesz się odpowiedzialny na zawsze.
Myślisz, czy ten baranek je dużo trawy?
Nie wiem, a dlaczego pytasz?
Jego królewska mość? Ja bym przyniósł, ale pani mówiła.
A przed państwem wystąpili Mały Książę, Marta Urbaniec,
Pilot Jan Domaszewski.
Niezwykłe malowanie piaskiem, wspaniałe malowanie na wodzie, niesamowity speed painting, zachwycające malowanie światłem, scenografia i wiele, wiele więcej. Wspaniali i utalentowani artyści Galitsyna Art Group.